Tego postaw tu, a tego tam! No daj spokój, symetrycznie musi być. Co, rodzina przyjedzie i pomyślał, że to, że tu lumpy jakie leżą? Ale ten znicz to pewnie od Iwony, daj spokój, ona nie ma gustu, zobacz jaki brzydki. A jakieś takie wyblakłe, proszę ja cię, co to za kolor w ogóle? Czy ona w ogóle śledzi jakieś trendy cmentarne? Kubuś, zdejmij czapkę, na cmentarzu jesteś. Ja mogę, kobiety mogą. Wieczny odpoczynek racz im dać Panie, światłość wiekuista niech im świeci na wieki wieków. Amen. Masz to, gdzie są te przeklęte zapałki? A już jakieś zwilgotniałe pewnie. Tylko mi Kubuś nie mów, że ty masz zapalniczkę. Teresa, co ty pod dachem, proszę cię, piromana trzymasz? O masz, no mało gazu mogłaś doładować. No pal się, świeć się, no. No coś ty, Beata, za wkładę kupiła? Ale patrzcie, patrzcie, ile się ludzi zjechało, no. No pewnie jak święto to przyjadą, ale w ciągu roku to proszę cię, nie ma komu na ten cmentarz przychodzić. O, widzisz teraz, jak ja ładnie, proszę cię, te groby posprzątałam? Ty byś nie dość, że nie umiała, to jeszcze by ci się nie chciało. Ty patrz, patrz na tą latyryndę, jakie te kozaki wzięła. Jezus, daj spokój, no przecież to nie jest agencja. Ja wam powiem, to jest pewnie wdowa, proszę ja ciebie, ona już kolejnego szuka, no. Kubuś, popraw tam, bo się przekrzywił. I weź te kwiatki bardziej w wazon wciśnij. Patrz, już pęka. Mówiłam Beata, żeby wazonu, proszę ja cię, nie stawiać z marmuru, bo będzie się, proszę ja cię, zamrażał i rozmrażał w zimę i będzie pękał. Zobaczysz, jeszcze kilka lat, proszę ja cię, i będzie tak popękane jak te twoje pięty. Ale patrzcie, patrzcie, ile tam nowych grobów w tych alejkach, no daj ta spokój, teraz to ludzie nic tylko umierają. Co, oni nie mają co robić? Ale z twojego złego to wiesz, no proszę ja cię, tyle razy byłam w tym roku na stypach, że daj ta spokój, najadłam się na wszelkie czasy, no. Matko boska, ale było to kiedy oni tu asfalt jakiś wyleją? No przecież się moje trzewiki pobrudzą. A szkoda by było oddawać, bo trzysta dziewięćdziesiąt złotych kosztowały, no. I to za swoje, a nie zamszowe. <laughs> A patrz, Beata, co tam ten facet se wkłada, proszę cię, w buzi jakieś tam, wiesz, drażetki, jakieś papierki. Ty, a może to jest prezydent? No wiesz, no on sobie lubi te gumy do żucia, wiesz, porzuć w miejscach publicznych, na co, no rodzinę też to może mieć, nie? Oj, ale dzitka to mężowi tego grobu nie umyła, widać. No cóż, nie każdy ma szacunek do zmarłych. Obyśmy tylko Maryśki. Maryśka, chowajcie się!